Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag.
Siemanko, dzisiaj taki nietypowy odcinek z Pokemon Go. Jak widzicie, dzisiaj był event na Mudkipy. Ja ich zebrałem, zaraz policzymy. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Dużo, 24 było. 27, 30, 36 aż Mudkipów mam. I będziemy ewoluowali go dzisiaj. Więc ewoluujemy. Shiny'ego może. Ewoluuj. Jest. Uwaga. Ewoluujemy. I mamy ewolucję Shiny. 990 CP. A tu potrzeba 100, a ja mam 91 i mam ich dużo. Mudkip. I transferujemy. Wszystkie. Oprócz Shiny. No, oprócz tych dwóch. Transfer jest. I uwaga, Pokémon Marshtomp. Ewoluuj. <clears throat> I ewoluujemy. <clears throat> Bardzo dużo u mnie się tutaj respiło ich, bo mam 3 gymy obok siebie i 5 Pokestopów tak samo blisko siebie, więc bardzo dużo ich było. I tak wygląda jego trzecia ewolucja. I zaczyna od druga. I będzie miał 1700 CP. Może jeszcze mi się uda jednego Mudkipa, bo chyba tak się będzie. A i brakuje mi dwóch. Więc to był taki trochę na dzisiaj nietypowy odcinek z Pokemon Go. Nagram wam też, jak będę otwierał tą skrzyneczkę, bo mi brakuje jeszcze tylko dwóch tych i będzie skrzyneczka. Więc na razie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!